I on nie musi się ze mną zgadzać.
A nie uważasz, że wokół tej sprawy powstało już tyle nieścisłości, że lepiej by było, gdyby ten film się faktycznie ukazał? Bo teraz tak, jesteście oskarżani o różne rzeczy.
Ale kto jest oskarżony? Gdzie jest oskarżony?
No w internecie.
Nikt o mnie nie powiedział przecież, że ja jestem, że jakoś ten... Gdzie jestem oskarżony? Przez kogo jestem oskarżony?
No między innymi Amadeusz Ferrari.
A to jedyna osoba.
Wykopki.
Gdzie? No stary, nikt nigdzie nie pokazał przecież nigdzie...
Na wykopie też, okej, ale nie uważasz, że lepiej by było się całkowicie oczyścić i żeby ten film został opublikowany?
Ale gdzie no przecież? Ale ja już to zrobiłem. Ale co ja mam ci dać? Ja nie wiem, ja nawet, stary, wiesz, o co chodzi. Ty mówisz o... To dobra, to film Sylwester Stallone kiedyś był gwiazdą porno. Pokaż ten film. Wszyscy o tym mówią, że był włoski ogier, że występował w filmach porno, a nikt tego nie ma.
Ale to mam, oglądałem, no chłopie.
To pokaż, bo ja nie widziałem.
Ale kurwa ci pokażę po tym, po
Naprawdę
Pokażesz mi?
programie.
Naprawdę pokażesz mi?
Sylwester Stallone był gwiazdą porno?
Tak.
A wiesz o tym, że ten film był bardzo...
Tak, ale dobrze, to ci powiem, dlaczego ci pokażę.
Ja pierdolę, jestem w ciężkim szoku.
Bo ja jestem starym Tibijczykiem. I ja kiedyś bardzo dużo ekspiłem pod Kazordun, wiesz? I tak, tu mam zdjęcie dwarfów, tu proszę na zbliżenie, to są dwarfy z Kazordun.
Nie grałem w Tibie ani w chwila.
I one dalej ze mną trzymają sztamę.
Mogę zobaczyć? Pokaż.
I ty powiedziałeś, że ty w tym filmie nie występowałeś, Adrian.
O.
Że nie ma z tym filmem nic wspólnego. A tak się stało, że one mi ten film wykopały. I go mam na telefonie.
No.
I ty tam, Adrian, występujesz. Ty, Filip Zabielski i trzecia osoba. Trzecia osoba nie jest influencerem. I faktycznie jest dziewczyna, dziewczyna tego nie nagrywa. Nakłamałeś mi w moim programie i bardzo mnie to wkurwiło.
Przestań.
No jak przestań? Mam ten kurwa film w telefonie.
No to pokaż.
Mogę ci pokazać.
To pokaż.
Nie ma kurwa sprawy.
Ej, to jest film, na którym ktoś zapina typiarę, a wy sobie to pokazujecie?
Ale ja pokażę tylko mu, że to mam.
A dlaczego ty to oglądasz? <laughs> Pojebane to jest, jebany
<laughs>
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
internet, ja się wypisuję z tego.
Jak ja wejdę.
To jest chore.
Szachmat, kurwa.
Tylko wyciszę głos.
Pokaż.
I pałę Polaka oglądają.
<laughs> My jesteśmy w porządku.
Nie.
Masz filmiki jakoś rucha?
To jest Filip. Tego nie znam.
Ja też nie, ja też nie.
Ostatnio taki... Dobra, nieważne.
Nie no, aż tak chyba krucho z zasięgami nie jest.
To jesteś ty, słychać twój głos, widać twoją twarz.
Ale klamę ma.
Mam jeszcze tam jakiś drugi materiał. Więc film się odnalazł, ale...
Pokaźny gigant.
No dobra, Polak, ale powiedz, dlaczego mi naściemiałeś?
Siedź na ciebie.
No, że tam nie występujesz.
Nie, to przestań, kurwa. Co?
No kurwa co? No ci pokazałem kurwa ten film, a ty mówisz...
Ja nie patrzyłem.
Pokaźny gigant.
Widzisz kurwa, nic w internecie nie ginie, nie? Ale powiem ci, co mnie ubolało, nie? Bo pojechałem do ciebie, wierząc, że ty mi powiesz prawdę. I ty mówisz, dziewczyna nagrywała, ja nie występowałem.
No.
Faktycznie taki film był, ale ja nie występowałem. A tak naprawdę to ty tam grasz główną rolę. To mniej tego, tam jest tego Filipa.
Ja pierdolę.
Widzisz, kurwa, nie? A nie szczailiście, że tak zmierzam do czegoś, że tak zmierzam, zmierzam.
Nie, ja już myślałem, że kurwa, ileż możesz o tym pierdolić, nie? Że taki temat ten.
Podbródkowy i sieki.
Gdzieś puenta.
A tutaj nagle filmik wyskakuje.
Gdzieś musiała siąść
Ja
No dobra, no nie spodziewałem się.
puenta, nie? Ale widzisz,
Ale co, no zgwałciłem kogokolwiek, stary.
Słucham?
Zgwałciłem kogokolwiek.
Powiem ci tak, z dźwiękiem słuchałem to, ta dziewczyna wielokrotnie prosi, nie nagrywajcie mnie, ale nie jest sztywna od wódki. Jest pijana, ale uważam, że gdyby chciała zejść, to by zeszła. Więc tutaj trzeba cię oczyścić, że na pewno nie zgwałciłeś.
Stary. No to nie jest w ogóle ten film z tego dnia, to nie jest to.
To jest dokładnie ten film, potwierdzał mi to Nitro z Sandrą.
Nie.
To ile wy macie filmików, jak się ruchacie? O co tu chodzi,
Nie, stary,
Jest
kurwa?
to...
styropian, jest to film na styropianie, to jest dokładnie ten film, o którym
Polski ogier.
Nie.
mówił cały internet. Film z budowy.
Nie. Nie, stary, to nie jest ten film. No to ci mówię, no. Stary, słuchaj, ja ci powiem teraz jedną rzecz.
No.
Każdy był młody, popełniał jakieś głupoty, nie? Ja wiesz, ja też się nie lubię chwalić, wiesz, tam jakimiś swoimi przygodami, jakimiś życiowymi i tak dalej.
Nie, jasne.
Nie chciałbym, żeby ktoś mnie też łączył, że jestem jakąś osobą, wiesz o co chodzi, homoseksualną czy biseksualną, wiesz o co chodzi, bo ja mnie interesują tylko kobiety.
Kogo ty tam zapina? A, dobra.
<laughs> Nie, no.
Kurwa, <laughs> to jest więcej tych filmów.
O, chyba jest więcej filmików.
Nie, nie. Czy więcej filmów, wiesz o co chodzi. <clears throat> Ja do ukrycia ogólnie nic nie mam, ale też...
Dobra, ale to powiedz mi to, dlaczego do ciebie przyjechałem w nocy, żeby wyjaśnić temat, a ty mi kurwa wiedząc, jaka jest prawda, nakłamałeś patrząc prosto w oczy.
No.
Myślałem, kurwa, że się kolegujemy, koleżko. Jednak kurwa nie.
<laughs>
No powiedz mi, dlaczego mi nakłamałeś?
Ale czym ci tego? Pytałeś się mnie, czy jakakolwiek dziewczyna była sztywna.
Czy był taki film, pytałem cię, czy był taki film, czy w nim występowałeś? Ty powiedziałeś, byłem na tej imprezie, ale na filmie nie występuję. Co więcej, to ta dziewczyna nagrywa. A prawda jest taka, że ta dziewczyna prosi, nie nagrywajcie mnie. I to prosi dwa razy. A wy jej mówicie, ale to twoim telefonem jesteś bezpieczna, coś takiego. A później sobie rozsyłaliście ten materiał i pokazywaliście innym influencerom.
Nie, ja nic nikomu nie pokazywałem.
No jakoś teraz...
Ale słuchaj stary, ja ci powiem coś, bo no właśnie, widzisz, to jest film sprzed 6 lat i my jakieś odpierdaliśmy jakieś głupie różne akcje, wiesz co chodzi?
No.
Ja nie wiem, czy to jest to.
Ale to nie mogłeś mi powiedzieć, o no nikogo nie zgwałciliśmy, była głupia akcja, ale...
Ja nie chciałem być też łączony może z tym. To jest Filipa wina, że...
No ale nakłamałeś mi, kurwa, w moim materiale, a jeszcze chwaliłeś mnie na konferencji, że robię takie dobre materiały, że wszystko, kurwa, sprawdzam. No to, kurwa, wszystko sprawdziłem i wyszło, że mi naściemiałeś.
No okej.
To niezły materiał jak oszukany.
Z czym ci, dobra, z czym ci konkretnie naściemiałem? Powiedz mi.
Z tym, że nie występujesz w filmie, że to Filip występuje, gdzie Filip to tam próbuje stanąć na wysokości zadania, że tak powiem, a to ty grasz główne skrzypce, a po drugie dziewczyna nie nagrywała, tak jak mówiłeś, wręcz prosiła, żeby nie była nagrywana, z tym mi kłamałeś.
Mhm.
Nie zgwałciłeś, żeby było jasno. To nie był gwałt, dziewczyna była pod wpływem, ale nie zgwałciłeś. Tu na to nie ma dowodów, Ferrari musi je dostarczyć, skoro rzucił takie oskarżenia, więc ja cię z tego oczyszczam, że w aferze budowlanej nie doszło do złamania prawa.
Mhm. Mhm.
To jest jasne, ale rozumiesz, czym mnie okłamałeś.
Tak, oszukałem cię, że widzisz, oszukałem cię tylko z tym, że uczestniczyłem w jakimś tam filmie, tak? Okej. Wiesz, ja ci powiem też szczerze, ja nigdy nie chciałem, nie lubiłem się tłumaczyć z jakichś tam spraw, które odpierdalałem za młodości.
Ale zgodziłeś się, że ze mną o tym pogadasz szczerze i wszystko powiesz.
Tak. Tak, widzisz, to też jest taka sprawa, stary, że nie chciałbym, żeby ludzie może myśleli, że ja coś tam z chłopakami robiłem, czy coś takiego. Wiesz, o co chodzi?
Ale kurwa, kto się oskarżał o to, że robiłeś coś z chłopakami?
Bałem się może, że to też tak będzie, wiesz, że to będzie w ten sposób. Bo wiesz, o co chodzi, do czego piję.
A, chodzi ci o to, że...
Myślałem, że może wiesz, że ktoś powie, że ja coś tam z nimi robiłem.
Kurwa, nie, to, że na przykład uczestniczysz w gangbangu, to nie czyni z ciebie homoseksualisty.
Wiesz, no to ci mówię serio. Gangbang.
Nie wiem, ale...
Zaraz, gangbang, zaraz. Gangbang jest wtedy, kiedy jednocześnie coś tam robicie, wiesz, w tym samym momencie z dziewczyną.
No.
A ty pokazałeś mi filmik, gdzie ja coś tam robię z kobietą?
I kolega też.
Co, kolega też coś robi z nią w tym samym momencie?
Tak.
Nie, tak? No gdzie?
<laughs> To jest kurwa niesamowite, dobra. Nieważne.
Stary, to ty mówisz mi z sytuacji... To może pokaż mi to jeszcze raz.
To pokażę ci już po programie.
Przestańcie już oglądać przy mnie takie
Mówisz mi o sytuacji sprzed 6
Tak, bo robi się
rzeczy.
lat, wiesz, o co chodzi, ale <laughs> stary...
dziwnie. Dobra, piję do tego, dobra, jaki jest clue tego wszystkiego?
No. No, jaki jest klub?
Że w tym momencie udowodniłem, zdobyłem dowody, że mnie okłamałeś, więc teraz...
Mhm. Z czym cię okłamałem konkretnie? Z czym cię okłamałem? Z tym, że nie brałem udziału w jakimś tam filmie, tylko tak?
Tak, wyszczególniłem ci z czym dokładnie.
Okej, no. No okej.
Z tymi dwoma rzeczami.
Mhm.
I teraz, gdy ci zadaję inne pytania, czyli na przykład, czy nie było nigdy nic na imprezach, tak jak ci oskarża Ferrari, i to mam właśnie wtedy teraz prawo ci uwierzyć, bo mnie okłamałeś w innych rzeczach.
To masz prawo mi nie wierzyć. Mhm.
I dlatego mówię ci, że lepiej by było, gdybyś mi wtedy to powiedział wszystko, bo mi mówiłeś, że mówisz prawdę, bo Sylwek, ty robisz rzetelne materiały, więc wszystko sprawdzasz.
Mhm.
I mi tak nagadałeś, jeszcze mi nasłodziłeś, więc ja mówię, o spoko, koleżka ten Polak, przecież my się znamy też już w chuj kurwa lat.
No, no.
A nagle kurwa wychodzi, że mi naściemiałeś, nie? Łup, i to właśnie wiesz, już chuj, dwarfy wykopały.
Czyli dałeś się podpuścić i nie sprawdziłeś. I dałeś filmik.
Sprawdziłem, ale właśnie coś mi nie grało i zacząłem kopać, nie?
A.
Mówię, kurwa, dwarfy z Kazordun, zabierać się za kilofy, przeszukaliśmy całą mapę, jest, wyskoczyło.
<laughs> Ale właśnie próbuję, wiesz, rozkminić, bo coś mówię, to jest sytuacja sprzed 6 lat, nie? I ja dalej nie jestem pewny, czy to jest... Wiesz, o co chodzi? Czy to jest to, o czym mówimy.
Dobrze.
Musisz mi to pokazać.
Dobrze, czy mamy jakieś